Pawilon jest to prosta sprawa.
Ja.
To niech nawet nie koszty wchodzą.
To pan Kaziu teraz.
To nie są koszty, to jest ciężka praca, proszę pana. Ja w interesie siedzę 25 lat. 26, bo firmę zakładaliśmy w styczniu, żeby podatki obniżyć. Proszę pana, ale to mniejsza o to. Proszę pana, jak pan ten pawilon chce, żeby stał? Proszę mi powiedzieć, no.
Tutaj, proszę pana, tutaj postawić.
Gdzie?
Na patio.
Na tarasie.
Ale wie pan, jak pan chce tak bardziej w lewo, czy bardziej okrągły ten pan, czy jak to?
Możliwe, czy
Z wejściem, bez wyjścia?
Proszę pana, pan jest ekspertem.
No, proszę pana, ja robię. Ja robię, ja mówię panu, ja robię w interesie 25 lat. Robię, ale proszę pana, czasownik robię. A pan decydujesz. Decyduj się.
O, proszę pana.
Decyduj się pan, bo ja przyjechałem z Miłomłyna.
Miłomłyn.
Proszę pana, pan i tak płaci mi za paliwo, więc pan się decyduj, plany mi proszę i ja zaczynam robotę.
Ale Ale sam
od teraz, co to? Za 15 dziewiąta mogę robić.
Czy sam pan pracuje, czy...
Nie, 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 proszę pana. Proszę pana, mój ten współpracownik Andrzej.
Andrzej.
Andrzej, ale Andrzej to taki, wie pan, nie patrzeć na niego, bo on ma krzywy zgryz. Tak? Nie za bardzo lubi kontakt, wie pan. Kontakt taki, wie pan, Międzyludzki nie za bardzo, nie?
Kontakt, dobry.
Dlatego on te podmurówki wszystkie robi.
Ale to będzie...
Bo on tylko w ściany się patrzy.
Ale proszę pana, to będzie trudno projekt, czy szybko? Jak długo będzie taki projekt?
Proszę pana. Ile pan masz kasy? Ile pan masz kasy przy sobie? Powiedz pan, ile masz.
500 złotych. Tylko mam 500 złotych na taki projekt.
500 złotych? 500 złotych?
Tak. Pan może tak zrobić.
Proszę pana, tam pan sąsiad daj mi 600. Co pan teraz na to? On też taki pawilon chce mieć.
Za 600.
I to sam będę robił. Znaczy z Andrzejem, tutaj będę sam robił. Tam z Andrzejem jest. No to decyduj się. No? A gdzie Andrzeja przecież do więzienia dali. Przykro mi.
Do więzienia dali.
Ale to dobrze, wie pan dlaczego? Bo ja wezmę jego wypłatę. Tak zrobimy, proszę pana. Wszystko
Cwaniaczek.
Okej.
Okej, buduję.
Thank you,
You're hired, panie Kaziu.
Nie, czasami, nie, no właśnie jak mówię, jak czasami do mamy przychodzę, mamo tam, wiesz, no, taka jak
Do pracy tam.
A mama tak, no nie za bardzo, ja mówię,
Pani Basiu, ja tu pani podmurówkę robiłem, ja my się dogadamy, nie?
I tak, i wtedy jakoś tam bajeruje, tak.
And what did he say? I said to him, "How much is it gonna cost?" And he said after, he said, "Oh, rozmawiamy pod stołem." Did he say like afterwards? No.
Później.
Spotkamy się później na stole.
Na
Przy stole.
Przy stole. Co to znaczy?
Że wypijecie.
Ja, pijemy może troszeczkę.
Sprawę o bufet oprzemy. Na przykład tak się mówi, nie?
Ceny do góry, no właśnie.
Że sprawę oprzemy o bufet, wiesz?
To się kiedyś tak mówiło, to znaczy, że przyjdą do bufetu, wypiją, pogadają, wiesz, a przy wypiciu to zawsze inna gadka, nie?
No, rozumiem.
No, tak.
Thank God.
That's like
Dobra,
my father, he has an electrician.
No, Oskar się nadaje, że pójdziesz na studia do kabaretu jakiegoś.
Sometimes he does side work for me, and I don't like to deal with.